Brama Bielany w ostatnich latach na zlecenie Zarządu Budynków Komunalnych w Krakowie przeszła generalny remont. Prace te były możliwe dzięki dotacji ze środków Społecznego Komitetu Odnowy Zabytków Krakowa, a obecnie szukamy gospodarza dla tego obiektu. Obiekt znajduje się przy jednej z głównych tras wylotowych z Krakowa, przy ulicy Księcia Józefa. Posiada niewielki parking. Przetarg odbędzie się 2 czerwca, a na oferty potencjalnych dzierżawców czekamy do 29 maja. Szczegółowe informacje odnośnie zasad wydzierżawienia tego obiektu można znaleźć na stronie internetowej Zarządu Budynków Komunalnych w Krakowie.
Wcześniej mieścił się tutaj obiekt handlowy, jeszcze wcześniej gastronomiczny. Były dokonywane różne przebudowy graniczące z dewastacją tego obiektu. I teraz w ramach remontu został przywrócony ten stan pierwotny, najbliższy oryginałowi. Jest tu na przykład zachowany cenny element pancerna budka wartownicza, ten trójkątny element wystający ze ściany zewnętrznej w takim ładnym, gustownym, oliwkowym kolorze, więc jest to miejsce bardzo istotne na mapie, chociaż do tej pory niedostrzeżone, bo było zaniedbane, opuszczone. To jest obiekt niewielki, kameralny w skali, można by powiedzieć, niepozorny, natomiast bardzo istotny świadek historii. Nie tylko rozwoju myśli fortyfikacyjnej czy rozwoju twierdzy Kraków, ale również rozwoju miasta Krakowa, rozwoju przestrzennego, bo linia fortyfikacji, której elementem była tutaj ta brama, stanowiła równocześnie granicę Wielkiego Krakowa.